Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział 1, werset 8.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Ewangelia według świętego Marka, rozdział 10. Rozwód i powtórne małżeństwo.
Gdy stamtąd wyruszył, przyszedł w granice Judei i Zajordania. I znów schodziły się do niego tłumy, a on, jak to miał w zwyczaju, znowu uczył je. Wtedy podeszli do niego faryzeusze i wystawiając go na próbę pytali go.
Czy wolno mężowi odprawić żonę?
On zaś odpowiedział im.
Co wam nakazał Mojżesz?
Oni na to.
Mojżesz zezwolił napisać oświadczenie rozwodowe i odprawić.
Jezus zaś powiedział im.
Z powodu waszej zatwardziałości serca napisał wam ten przepis. Od początku stworzenia Bóg uczynił ich mężczyzną i kobietą. Dlatego opuści człowiek swego ojca i matkę, połączy się ze swoją żoną i będą ci dwoje jednym ciałem. Także nie są już dwoje, ale jedno ciało. Co zatem Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela.
A w domu uczniowie znów zaczęli go o to pytać. Wówczas powiedział im.
Ktokolwiek oddala swoją żonę i poślubia inną, cudzołoży względem niej. I jeśli ona oddala swego męża i poślubia innego, cudzołoży.
Jezus i dzieci.
Przynosili mu też dzieci, aby je dotknął, ale uczniowie zganili ich. Gdy Jezus to spostrzegł, oburzył się i powiedział im.
Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie zabraniajcie im, takich bowiem jest Królestwo Boże. Zapewniam was, ktokolwiek nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, na pewno nie wejdzie do niego.
Po czym brał je w ramiona i błogosławił, kładąc na nie ręce.
Bariera bogactwa.
A gdy wybierał się w drogę, przybiegł ktoś, upadł przed nim na kolana i pytał go.
Nauczycielu dobry, co mam uczynić, aby odziedziczyć życie wieczne?
A Jezus powiedział mu.
Dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden, Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie składaj fałszywego świadectwa, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę.
A on mu odpowiedział.
Nauczycielu, tego wszystkiego przestrzegałem od mojej młodości.
Wtedy Jezus przyjrzał mu się z miłością i powiedział do niego.
Jednego ci brak. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, po czym przyjdź i chodź za mną.
On jednak sposępniał na to słowo i odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. A Jezus rozejrzał się wokoło i powiedział do swoich uczniów.
Jak trudno będzie tym, którzy mają bogactwa, wejść do Królestwa Bożego.
Uczniowie zaś zdziwili się na te słowa. Wtedy Jezus odezwał się ponownie i powiedział do nich.
Dzieci, jak trudno jest pokładającym nadzieję w bogactwach wejść do Królestwa Bożego. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igły, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego.
A oni tym bardziej dziwili się i mówili między sobą.
Któż więc może być zbawiony?
Jezus spojrzał na nich i powiedział.
U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga. U Boga bowiem wszystko jest możliwe.
Wtedy Piotr zaczął mówić.
Spójrz, my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą.
Jezus odpowiedział.
Zapewniam was, nie ma takiego, kto by opuścił dom albo braci, albo siostry, albo matkę, albo ojca, albo dzieci, albo pola ze względu na mnie i ze względu na Ewangelię. A kto nie otrzymałby stokrotnie, teraz, w tym czasie, domów i braci, i sióstr, i matek, i dzieci, i pól, wśród prześladowań, a w nadchodzącym wieku życia wiecznego. Wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi.
Trzecia zapowiedź śmierci.
Byli zaś w drodze i szli w górę do Jerozolimy, a Jezus szedł przed nimi. I dziwili się, ci, którzy szli za nim, odczuwali lęk. Wtedy znów wziął 12 i zaczął im mówić o tym, co ma go spotkać.
Oto zmierzamy do Jerozolimy, gdzie Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i znawcom prawa, i skażą go na śmierć, i wydadzą narodom, i wyszydzą go, i będą go opluwać, i ubiczują go, i zabiją, a on po 3 dniach zmartwychwstanie.
Prośba Jakuba i Jana.
I podeszli do niego Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, i powiedzieli.
Nauczycielu, chcemy, abyś nam spełnił to, o co Cię poprosimy.
A on ich zapytał.
Co chcecie, abym wam uczynił?
Oni zaś powiedzieli.
Daj nam to, abyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po Twojej prawicy, a jeden po Twojej lewicy.
A Jezus powiedział im.
Nie uświadamiacie sobie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja piję, lub być ochrzczeni chrztem, którym ja jestem chrzczony?
Odpowiedzieli mu.
Możemy.
Wtedy Jezus im powiedział.
Kielich, który ja piję, pić będziecie i chrztem, którym jestem chrzczony, zostaniecie ochrzczeni. Jednak siedzieć po mojej prawicy lub lewicy nie moją rzeczą jest dać, ale będzie to dane tym, którym zostało przygotowane.
Gdy usłyszało o tym 10, zaczęło oburzać się na Jakuba i Jana. Lecz Jezus przywołał ich i powiedział.
Wiecie, że ci, którzy uchodzą za przywódców narodów, podporządkowują je, a ich wielcy tyranizują je. Nie tak ma być między wami, lecz ktokolwiek między wami chciałby stać się wielki, niech stanie się waszym sługą. I ktokolwiek między wami chciałby być pierwszy, niech stanie się sługą wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, by mu służono, lecz by służyć i oddać swoją duszę na okup za wielu.
Uzdrowienie Bartymeusza.
I przyszli do Jerycha. A gdy wychodził z Jerycha on i jego uczniowie oraz spory tłum, syn Tymeusza, Bartymeusz, niewidomy żebrak, siedział przy drodze. Słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać:
Synu Dawida, Jezusie, zlituj się nade mną.
I wielu go upominało, aby umilkł. On jednak tym głośniej wołał:
Synu Dawida, zlituj się nade mną.
Wtedy Jezus przystanął i powiedział:
Zawołajcie go.
I zawołali niewidomego, mówiąc mu:
Odwagi, wstawaj, woła cię.
Zrzucił zatem swój płaszcz, poderwał się i przyszedł do Jezusa. Jezus zaś odezwał się i powiedział do niego:
Co chcesz, abym ci uczynił?
A niewidomy odpowiedział:
Rabbuni, abym znów widział.
Wtedy Jezus powiedział:
Idź, twoja wiara ocaliła cię.
I zaraz odzyskał wzrok i wyruszył za nim w drogę.
Księga Przypowieści, rozdział 8. Dom mądrości i dom głupoty.
Mądrość zbudowała swój dom, wyciosała 7 swych filarów, przygotowała mięso, zmieszała wino, zastawiła stół, wysłała służące i woła na szczytach wzgórz miasta. Kto prosty, niech tu wejdzie. A tym, którym brak rozumu, mówi: chodźcie, jedzcie mój chleb i pijcie wino, które zmieszałam. Porzućcie prostactwo, abyście żyli, i idźcie prosto drogą rozumu. Kto karci szydercę, ten ściąga na siebie hańbę, a kto strofuje bezbożnika, ten się plami. Nie strofuj szydercy, aby cię nie znienawidził. Strofuj mądrego, a będzie cię kochał. Daj mądremu, a tym bardziej zmądrzeje. Poucz sprawiedliwego, a pomnoży wiedzę. Początkiem mądrości jest bojaźń, Jahwe, a poznanie świętego to rozum, gdyż dzięki mnie pomnożą się twoje dni i przedłużą się lata twojego życia. Jeśli jesteś mądry, jesteś mądry dla siebie. Jeśli jesteś szydercą, sam poniesiesz tego skutki.
Głupota, ta kobieta, jest hałaśliwa, to prostactwo i nic nie wie. Siedzi u wejścia swego domu, na tronie wyżyn miasta, aby wołać na przechodzących drogą, kroczących prosto swoimi ścieżkami. Kto prosty, niech tu wejdzie. A do tego, któremu brak rozumu, mówi: kradziona woda jest słodka i chleb pokątnie zdobyty smakuje. Lecz taki nie wie, że tam miejsce cieni zmarłych, a jej zaproszeni kończą w głębiach Szeolu.
Księga Przypowieści, rozdział 9. Przypowieści Salomona, zbiór drugi. Maksymy samodzielności.
Mądry syn cieszy ojca, lecz syn głupi jest zmartwieniem dla swej matki. Nie wzbogacą skarby zgromadzone niegodziwie, lecz sprawiedliwość ratuje od śmierci. Duszy sprawiedliwego Jahwe nie dotknie głodem, lecz udaremni żądze bezbożnych. Leniwa dłoń wpędza w potrzebę, lecz ręka pracowitych wzbogaca. Syn roztropny zbiera w lecie, syn, który przesypia żniwa, zawstydza. Błogosławieństwa spływają na głowę sprawiedliwego, lecz usta bezbożnych skrywają gwałt. Pamięć o sprawiedliwym jest błogosławieństwem, lecz imię bezbożnych zaginie. Mądre serce przyjmuje przykazania, głupiec przez swe wargi upadnie. Kto postępuje nienagannie, postępuje bezpiecznie. Matacz w swym postępowaniu zostanie ujawniony. Kto mruga okiem, zadaje ranę, a głupiec przez swe wargi upadnie. Usta sprawiedliwego są krynicą życia, lecz usta bezbożnych skrywają gwałt. Nienawiść wznieca spory, lecz miłość przykrywa wszystkie nieprawości. Na wargach rozumnego można znaleźć mądrość, rózga na plecy tego, któremu brak rozumu. Mądrzy gromadzą wiedzę, a usta głupca to bliska tragedia. Mienie bogatego to jego mocny gród, ubóstwo ubogich ich tragedią. Praca sprawiedliwego służy życiu, dochód bezbożnego grzechowi. Kto dba o karność, jest na drodze życia, lecz kto gardzi karceniem, błądzi. Kto skrywa nienawiść, wargi kłamliwe i kto roznosi oszczerstwo, jest głupi. Gdzie wiele słów, tam nie ustaje nieprawość, lecz kto powściąga swe wargi, jest rozumny. Język sprawiedliwego jest wybornym srebrem, serce bezbożnych mało warte. Wargi sprawiedliwego pokrzepiają wielu, lecz głupcy umierają z powodu braku rozumu. Błogosławieństwo Jahwe wzbogaca i nie przysparza przy tym trudu. Przeprowadzić zły plan to dla głupiego niczym żart, lecz mądrość należy do człowieka rozumnego. To, przed czym drży bezbożny, spada na niego, sprawiedliwemu zaś spełnia się jego pragnienie.
Gdy nadchodzi burza, zmiata bezbożnego, lecz sprawiedliwy ma fundament wieczny. Czym ocet dla zębów, a dym dla oczu, tym leniwy dla tych, którzy go posyłają. Bojaźń Jahwe przedłuża dni życia, lecz lata bezbożnego skracają się. Oczekiwanie sprawiedliwych przynosi radość, lecz nadzieja bezbożnych zawodzi. Droga Jahwe to schronienie dla nienagannych, lecz tragedia dla popełniających nieprawość. Sprawiedliwy nie zachwieje się na wieki, lecz bezbożni nie zadomowią się na ziemi. Usta sprawiedliwego owocują mądrością, język przewrotny zostanie wycięty. Wargi sprawiedliwego wyrażają dobrą wolę, lecz usta bezbożnych przewrotności.
List do Hebrajczyków, rozdział 1. Syn najważniejszym objawieniem Boga.
Różnorodnie i wielorako Bóg, który przemawiał dawniej do ojców przez proroków, w tych ostatnich dniach przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszystkiego i przez którego stworzył wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni. On, będąc odblaskiem chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymując wszystko słowem swojej mocy, gdy sam dokonał oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach i stał się o tyle ważniejszym od aniołów, o ile wspanialsze od nich odziedziczył imię. Do którego bowiem z aniołów Bóg kiedykolwiek powiedział: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodziłem, i znowu, ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. A gdy znowu wprowadza pierworodnego na świat, mówi: niech jemu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. O aniołach wprawdzie powiedziano: on swych aniołów czyni wichrami, a swych podwładnych płomieniami ognia. Lecz o Synu: Twój tron, o Boże, na wieki wieków, berłem prawości berło Twojego królestwa. Ukochałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś bezprawie, dlatego Twój Bóg namaścił Cię, o Boże, olejkiem radości jak żadnego z Twoich towarzyszy. Oraz Ty, Panie, na początku posadowiłeś ziemię i niebiosa są dziełem Twoich rąk. One przeminą, a Ty pozostaniesz, wszystkie jak szata ulegną zużyciu, jak płaszcz je zwiniesz, jak okrycie i doznają przemiany. Lecz Ty jesteś ten sam i nie skończą się Twoje lata. Do którego z aniołów powiedział też kiedykolwiek: usiądź po mojej prawicy, aż położę Twoich nieprzyjaciół jako podnóżek dla Twoich stóp. Czy nie są oni wszyscy służebnymi duchami, posyłanymi do posługi tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie?
Pięcioksiąg. Księga Kapłańska, rozdział 5. Ofiara za nieświadome zatajenia, nierozwagę i zanieczyszczenia.
Ktokolwiek zgrzeszy przez to, że choć usłyszał głos wezwania do przysięgi i był czegoś świadkiem, coś widział albo o czymś wiedział, to tego nie oznajmił i przez to obciążył się swą własną winą. Albo ktokolwiek zgrzeszy przez to, że dotknie jakiejś nieczystej rzeczy lub padliny nieczystego zwierzęcia, lub padliny nieczystego bydlęcia, lub padliny nieczystego płaza, było to przed nim zakryte. Jednak stał się nieczysty i zawinił. Albo ktokolwiek zgrzeszy przez to, że dotknie nieczystości ludzkiej lub jakiejkolwiek nieczystości, przez którą można się zanieczyścić, było to przed nim zakryte, lecz on potem dowiedział się, że zawinił. Albo ktokolwiek zgrzeszy przez to, że przysięgnie przez paplanie swoimi wargami ku złemu lub dobremu, zupełnie tak jak to człowiek wystrzeli z czymś czasem w przysiędze. Było to przed nim zakryte, lecz on potem dowiedział się, że zawinił w jednej z tych spraw. Jeśli więc ktoś zawini w jednej z tych spraw, niech przyzna się, że w tej sprawie zgrzeszył i niech przyprowadzi do Jahwe jako ofiarę za swoje przewinienie z powodu swojego grzechu, który popełnił, samicę z trzody, owcę albo kozę z kus, jako ofiarę za grzech. Kapłan zaś dokona za niego przebłagania i będzie czysty od swego grzechu. A jeśli nie stać go na to, aby dać owcę, to niech jako ofiarę za przewinienie, którym zgrzeszył, przyniesie dwie synogarlice albo dwa młode gołębie, jednego ptaka na ofiarę za grzech, a drugiego na ofiarę całopalną. Niech przyniesie je do kapłana, a ten złoży najpierw tego, który ma być na ofiarę za grzech. Skręci więc jego głowę tuż przy jego szyi, ale jej nie oddzieli i spryska częścią z krwi tej ofiary za grzech ścianę ołtarza, a reszta krwi zostanie spuszczona u podstawy ołtarza, jest on ofiarą za grzech. Z drugiego natomiast uczyni ofiarę całopalną zgodnie z przepisem. Tak dokona kapłan za niego przebłagania od jego grzechu, który popełnił, i będzie mu przebaczony. A jeśli nie stać go na dwie synogarlice albo dwa młode gołębie, to niech przyniesie jako swoją ofiarę za grzech, który popełnił, 10. część efy najlepszej mąki pszennej na ofiarę za grzech. Niech jednak nie daje na nią oliwy i niech nie daje na nią kadzidła, gdyż jest to ofiara za grzech. Niech więc przyniesie ją do kapłana, a kapłan nabierze z niej pełną garść jako przypomnienie i spali ją na ołtarzu na wdzięcznych darach dla Jahwe. Jest to ofiara za grzech i dokona kapłan za niego przebłagania, za jego grzech, który popełnił w jednej z tych spraw, i będzie mu on przebaczony. Reszta zaś będzie należeć do kapłana, jak przy ofierze z pokarmów.
Ofiara za niezamierzone sprzeniewierzenia.
I przemówił Jahwe do Mojżesza tymi słowy: Ktokolwiek dopuści się sprzeniewierzenia i przez przeoczenie zgrzeszy przeciw świętościom Jahwe, to przyprowadzi do Jahwe jako ofiarę za przewinienie barana bez skazy z trzody, według twojego oszacowania w srebrnych syklach, w syklach miejsca świętego, na ofiarę za przewinienie. Za to natomiast w czym zgrzeszył, co było sprawą świętości, odpłaci i doda do tego jeszcze jej 1/5. Tak dają kapłanowi, a kapłan baranem ofiary za przewinienie dokona za niego przebłagania i będzie mu przebaczone.
Ofiara za niezamierzone przestąpienie przykazania.
A jeśli ktoś zgrzeszy i postąpi wbrew jednemu ze wszystkich przykazań Jahwe, które z tego powodu nie zostały spełnione, a nie zauważył, że dopuścił się przewinienia i obciążył się swoją winą, to przyprowadzi barana bez skazy z trzody, według twojego oszacowania, na ofiarę za przewinienie do kapłana. Kapłan zaś dokona za niego przebłagania, za jego przeoczenie, przez które pobłądził, a sam tego nie zauważył, i będzie mu przebaczone. Jest to ofiara za przewinienie, ponieważ zawinił przewinieniem wobec Jahwe.
Księga Kapłańska, rozdział 6. Ofiara za sprzeniewierzenia świadome.
I przemówił Jahwe do Mojżesza tymi słowy: Ktokolwiek zgrzeszy i dopuści się sprzeniewierzenia wobec Jahwe, przez to, że zaprze się wobec swojego bliskiego rzeczy powierzonej na przechowanie lub rzeczy przekazanej jako zabezpieczenie, lub rzeczy zrabowanej, lub przez to, że wyzyskał swojego bliskiego, albo przez to, że znalazł rzecz zgubioną i zaparł się tego i przysięgał fałszywie w czymś z tego wszystkiego, co bywa, że człowiek robi, aby przez to zgrzeszyć. Jeśli więc tak się stanie, że zgrzeszy i zawini, to zwróci rzecz zrabowaną, którą sobie przywłaszczył, lub korzyść zdobytą wyzyskiem, lub rzecz powierzoną na przechowanie, którą przejął jako swoją, albo rzecz zagubioną, którą znalazł, albo to wszystko, co do czego fałszywie przysięgał, i wynagrodzi to w pełni i dołoży do tego jeszcze 1/5. Temu, do którego to, co sprzeniewierzył, należy, odda to w dniu swej ofiary za przewinienie, a jako swoją ofiarę za przewinienie przyprowadzi do Jahwe barana bez skazy, z trzody, według twojego oszacowania. Jako ofiarę za przewinienie przyprowadzi go do kapłana. Kapłan zaś dokona za niego przebłagania przed obliczem Jahwe i będzie mu przebaczone, cokolwiek uczynił, by przez to obciążyć się przewinieniem.
Postanowienia dotyczące ofiary całopalnej.
I przemówił Jahwe do Mojżesza tymi słowy. Przykaż Aaronowi i jego synom tak. Takie jest prawo dotyczące ofiary całopalnej. Ta ofiara całopalna pozostaje na palenisku ołtarza przez całą noc aż do rana, a ogień ołtarza będzie na nim płonął. Kapłan zaś przywdzieje swoją lnianą szatę i lniane spodnie wdzieje na ciało swoje i zgarnie popiół, na który ogień strawił ofiarę całopalną na ołtarzu, i złoży go obok ołtarza. Następnie zdejmie swoje szaty, a wdzieje szaty inne i wyniesie popiół na zewnątrz obozu, na miejsce czyste. Jednak ogień na ołtarzu będzie na nim płonął i nie zgaśnie. Rano zatem kapłan będzie rozpalał na nim drwa i układał na nich ofiarę całopalną i spalał na niej tłuszcz ofiary pokoju. Ogień będzie płonął na ołtarzu stale, nie zgaśnie.
Postanowienia dotyczące ofiary z pokarmów.
A takie jest prawo dotyczące ofiary z pokarmów. Składać ją będą synowie Aarona przed obliczem Jahwe, z przedniej strony ołtarza. Składający ją weźmie z niej w garść najlepszej mąki ofiary z pokarmów wraz z częścią jej oliwy oraz całe kadzidło, które jest na ofierze z pokarmów, i spali to na ołtarzu jako przyjemną woń, jako przypomnienie dla Jahwe. Pozostałość zaś ofiary z pokarmów spożyją Aaron i jego synowie. Przaśniki będą spożywane w miejscu świętym. Spożyją ją na dziedzińcu namiotu spotkania. Nie będzie się tego piekło na zakwasie, jako ich dział dałem im ją z moich wdzięcznych darów. Jest to świętością nad świętościami, podobnie jak ofiara za grzech i jak ofiara za przewinienie. Może ją spożywać każdy mężczyzna wśród synów Aarona. Jest to ustawa wieczna dla waszych pokoleń dotycząca wdzięcznych darów Jahwe. Każdy, kto ich dotyka, ma być poświęcony.
Postanowienia dotyczące kapłańskiej ofiary z pokarmów.
I przemówił Jahwe do Mojżesza tymi słowy. Taka jest ofiara Aarona i jego synów, którą będą składali Jahwe już w dniu swojego namaszczenia. 10. część efy, najlepszej mąki pszennej, w ramach stałej ofiary z pokarmów, połowę z tego rano, a drugą połowę wieczorem. Będzie się to przyrządzać na oliwie na patelni. Przyniesiesz zaczynione, wypieczone kawałki ofiary z pokarmów i ofiarujesz woń przyjemną dla Jahwe. Będzie ją przygotowywał namaszczony kapłan, następca Aarona, ustanowiony po nim spośród jego synów.
Wieczysta ustawa Jahwe. Będzie ona całkowicie spalana. Każda więc kapłańska ofiara z pokarmów ma być całkowicie spalana. Nie będzie się jej spożywało.
Postanowienia dotyczące ofiary za grzech.
I przemówił Jahwe do Mojżesza tymi słowy. Przemów do Aarona i jego synów. Takie jest prawo dotyczące ofiary za grzech. Ofiara za grzech będzie zarzynana przed obliczem Jahwe w tym samym miejscu, w którym zarzynana jest ofiara całopalna. Jest ona świętością nad świętościami. Kapłan, który składa ofiarę za grzech, może też ją spożywać. Będzie spożywana w miejscu świętym, na dziedzińcu namiotu spotkania. Każdy, kto dotyka jej mięsa, ma być poświęcony, a jeśli coś z jej krwi opryska szatę, wówczas to, co na niej spryskane, wypierzesz w miejscu świętym. A naczynie gliniane, w którym je gotowano, zostanie rozbite, a jeśli gotowano je w naczyniu miedzianym, to zostanie ono wyszorowane i wypłukane wodą. Każdy mężczyzna spośród kapłanów może ją spożywać. Jest ona świętością nad świętościami, jednak żadna ofiara za grzech, której część krwi wnosi się do namiotu spotkania, aby dokonać przebłagania w miejscu świętym, nie będzie spożywana. Ma być spalona w ogniu.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.